Tu dzisiaj dzieje się coś niebywałego. Tu dzieje się coś niezwykłego. Przez tyle lat ci mali nasi bohaterowie dzisiejszego dnia wpatrywali się. Przychodzili z wami do kościoła częściej lub rzadziej i patrzyli na was, co wy robicie. Dlaczego wy tu przychodzicie? Dlaczego idziecie gdzieś w tej procesji? Dlaczego wy możecie coś zjeść, a oni nie? Dlaczego, dlaczego to wszystko się tak jakoś dzieje? Dlaczego? Aż przychodzi wreszcie ten dzień, kiedy wierzymy i ufamy, że na sposób w pełni świadomy jesteśmy gotowi zrozumieć, że otrzymujemy najcenniejszy prezent, jaki moglibyśmy w życiu dostać. Otrzymujemy w tym białym, eucharystycznym chlebie samego Boga. Pan Bóg chciał zamieszkać w waszych sercach.
Otwórz me oczy, chcę widzieć Jezusa i być bliżej Niego i kochać Go ręcej. Otwórz me uszy i naucz mnie słuchać. Otwórz me oczy, chcę widzieć Jezusa. Otwórz me oczy, chcę widzieć Jezusa.
I być bliżej Niego i kochać goręcej.
Otwórz me oczy, chcę widzieć Jezusa i być bliżej Niego i kochać goręcej.